Zapraszamy na kolejne spotkanie z naszym słownikiem. Dzisiaj dowiecie się, co oznacza słowo konsekwencja.
Konsekwencja to, to jest na przykład takie uczucie, że się, że się czymś stresujemy i nie chcemy tego zrobić. Robimy sobie z kogoś żarty i ktoś się na przykład poskarży.
Konsekwencje to poniesienie tak trochę innej kary.
To jest jak ktoś jest niegrzeczny, to rodzice mogą dać konsekwencje.
To jest takie coś, że jak jest kłótnia, to potem są konsekwencje, że jest jakaś kara.
Raz mi ktoś wyrzucił kapcie za okno z innej szkoły i to dotyczyła ko- konsekwencja. Ktoś złamie zasady gry albo ktoś kogoś uderzy, to ponosi konsekwencje potem.
Tata albo mama y, mówią mi, y, że idź do swojego pokoju, przemyśl to, Marysiu. No i to jest konsekwencja.
Oto co mówi encyklopedia. Konsekwencja to następstwo, rezultat czegoś. Możemy powiedzieć, że ocena na świadectwie to konsekwencja pracy w czasie roku szkolnego. Ale konsekwencja to także upór w działaniu i dążeniu do osiągnięcia celu. O kimś takim mówimy, że jest konsekwentny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.